Witajcie widzowie, zapraszam Was na kolejnego rajdowego vloga i tym razem zaczniemy od kary dla załogi numer jedenaście ubiegłotygodniowego rajdu Polski. Załoga numer jedenaście to oczywiście Miko Marczyk, Szymon Gospodarczyk, załoga, której my jako polscy kibice najbardziej na pewno dopingowaliśmy, załoga, która osiągnęła swój życiowy wynik w R C, trzecie miejsce w generalce, wygrywając jednocześnie klasyfikację Mistrzostw Polski i ustępując o zaledwie dwie dziesiąte sekundy Craigowi Breenowi na kultowym odcinku na ulicy Karowej. Karowej, która była cała obciągnięta streczem dookoła, żeby przypadkiem gdzieś kibice jakoś nie mogli dojrzeć, co się dzieje na O S-ie. No i żeby powetować ten niewątpliwy skandal, jakiego dopuścili się organizatorzy, Miko z Szymonem na mecie zakręcili bączki po tej triumfie, po tej niesamowitej wręcz mecie, trzecie miejsce w R C. Parę razy obrócili się swoją Fabią, sędziowie dopatrzyli się w tym skandalicznego zachowania, złamania regulaminu, narażenia na niebezpieczeństwo kamerzysty, który to filmował, i nałożyli na załogę dziewięć tysięcy złotych kary. I ja jestem tym faktem zbulwersowany, dlatego że uważam, że to jest niszczenie rajdu, niszczenie nasz, nas jako kibiców, zniechęcanie zawodników do jakichkolwiek spontanicznych rzeczy, do w ogóle cieszenia się z tego, że osiągnęli wielki sukces. Kiedyś na każdym szczeblu rajdowym, od Mistrzostw Polski przez Europę po Mistrzostwa Świata, na mecie obowiązkowe było kręcenie bączków. Robili to i zawodnicy w czteronapędówkach, i nawet zawodnicy w ośkach starali się parę tych nawrotów naręcznych zrobić ku uciesze kibiców. Wyglądało to super, robiło to robotę. Sam Colin McRae, zdobywając w dziewięćdziesiątym piątym roku tytuł Mistrza Świata, trzymając flagę szkocką, kręcił Subarakiem na mecie rajdu R A C. Coś pięknego, piękne wspomnienia i teraz Miko dał nam też piękne wspomnienie, będziemy to pamiętać. Ale niestety organizatorzy, tudzież sędziowie, nie wiem czy faktycznie należało tak zrobić, czy nie, zgodnie z regulaminami F I A niby tak, ale może można było z tego zrezygnować. Tymczasem pozostaje taki niesmak, niesmak podwójny. Najpierw ta karowa, potem ta kara. No, dla mnie skandaliczne zachowanie, jestem tym zniesmaczony, nie podoba mi się to i mam nadzieję, że Miko z Szymonem jeszcze kiedyś też nie zawahają się dać nam trochę radości. Trwa rajd Safari, jesteśmy już po piątkowej części rywalizacji, natomiast o rajdzie Safari opowiem wam więcej w niedzielę po całym rajdzie. Ten weekend mam niestety pracujący, więc nie ma szans na to, żebym był w stanie codziennie nagrać vloga z tego rajdu, ale w niedzielę na pewno go podsumuję, przy czym pewnie będzie to dopiero późnym wieczorem, jak zostanie ten vlog opublikowany. Teraz tylko wspomnę o odcinku testowym, na którym już było parę naprawdę niespodziewanych zdarzeń, między innymi Oliver Solberg urwał koło, zatem oczekiwać należy naprawdę bardzo trudnego rajdu. I po raz kolejny nawiążę też do naszego mistrza Sobiesława Zasady, który jest tak wielką postacią w świecie rajdowym, że praktycznie wszystkie rajdowe media światowe wspominają o starcie naszego seniora. Na samym ceremonialnym starcie dłoń naszego mistrza uścisnął sam prezydent Kenii, a pasy symbolicznie zapiął mu jeden z jego konkurentów, Jean Todt, Prezydent F I A. W końcu Jean Todt też jest pilotem rajdowym, startował w rajdach w czasach, kiedy właśnie nasz mistrz zdobywał swoje tytuły na początku lat siedemdziesiątych, na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Więc to też można powiedzieć takie spotkanie dwóch starych kolegów. No i pan Sobiesław, z tego co wiem, w piątek radzi sobie nieźle. Szczegóły oczywiście, tak jak mówię, w niedzielę. A teraz już przejdźmy dalej, bo Rajd Safari trwa, ale kolejną rundą jest Rajd Estonii. Na Rajd Estonii mamy już listę zgłoszeniową. czterdzieści dziewięć załóg zgłosiło się do rywalizacji w Estonii. W W R C bez niespodzianek, trzecim i dwadzieścia Breen, drugą Fiestą Suninen, w i dwadzieścia w barwach dwa C Competition Pierre-Louis Loubet, W R C dwa stawka z rajdu Polski, Mikkelsen i Griazin, do tego Ostberg, Huttunen i Solberg, W R C trzy Kaito, a Kaito będzie miał nie lada przeciwnika, bowiem będzie musiał się zmierzyć z Aleksiejem Łukianiukiem, mistrzem Europy. Na dodatek Łukianiuk pojedzie takim samym samochodem jak Kaito z Maćkiem, Fia-, czyli Fabią, a na prawym fotelu Łukianiuka nie będzie Aleksieja Arnautowa, z którym startuje w W R C, tylko pilot, były pilot Nikołaja Griazina, Jarosław Fedorow. Zatem tutaj na pewno będzie też ciekawa rywalizacja, zwłaszcza że Kaito będzie zależało na zdobyciu maksymalnej puli punktów, bo w W R C trzy nie pojedzie lider W R C trzy Yohan Rossel. Tuż przed tym, jak zabrałem się za nagrywanie tego vloga, pojawiła się informacja, że już mniej więcej wiemy, czego się spodziewać, jak chodzi o pierwszy odcinek specjalny w rajdzie Akropolu. Rajd Akropolu wystartuje spod Akropolu, czyli z centrum Aten, i to właśnie w centrum Aten rozegrany będzie krótki, około kilometrowy O S, który otworzy rywalizację. Po przejechaniu tego O S-u załogi udadzą się w rejon kanału Korynckiego, gdzie będzie skoncentrowana rywalizacja na piątkowych odcinkach specjalnych. Na sam koniec jeszcze zostawiam słowo od Sebastiana Ogier i od Jariego Matti Latvali. Dużo spekulacji się w ostatnim tygodniu pojawiło na temat tego, gdzie Ogier będzie jeździł, jak będzie jeździł, może pojedzie cały sezon. No przecież jak zdobędzie tytuł Mistrza Świata, będzie miał ich osiem. Będzie kusiło, żeby zrównać się z Loebem, zrobić jeszcze jeden tytuł. Tymczasem Ogier cały czas raczej się od tego odżegnuje. Sam Jari Matti Latvala, czyli jego aktualny szef, powiedział, że nie ma co liczyć na więcej niż pół sezonu Sebastiana Ogier i w związku z tym będzie on szukał dalszych zastępstw. Mówiłem wam już, że Lappi i Sordo są brani pod uwagę na miejsce w trzeciej Toyocie. Mieliby się dzielić tym samochodem, natomiast nie jest powiedziane, że Sordo nie zostanie w Hyundaiu. I w związku z tym Jari Matti przygląda się też innym potencjalnym kierowcom. Pod uwagę bierze Suninena i mistrza Polski Jariego Huttunena. Myślę, że gdybyśmy zobaczyli na Toyocie W R C nazwiska Huttunen-Lukka, to tak jak kiedyś Brianowi Bouffier i Xavierowi Panaseri kibicowaliśmy w Monte Carlo w W R C, tak teraz kibicowalibyśmy na pewno też i Huttunenowi, i Lucce w, w Toyocie W R C w cyklu Mistrzostw Świata i kibicujmy też, żeby to się ziściło, żeby oni do tego W R C trafili.
I to wszystko, co chciałem Wam powiedzieć w dzisiejszym vlogu. Mam nadzieję, że był on dla Was ciekawy. Jeśli tak, pamiętajcie o kciukach w górę, subskrypcji. Pamiętajcie o dzwoneczku notyfikacji, żeby nie przegapić niedzielnego vloga z rajdu Sardynii. A ja Wam tymczasem bardzo dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.